W sobotę 2 sierpnia na terenie Centrum Kulturalno-Sportowego w Uciechowie odbyła się jubileuszowa 10. edycja Uciechowskiej Biesiady. Tegoroczne wydarzenie miało szczególny charakter, ponieważ świętowano 15-lecie działalności zespołu Uciecho-Wianki. Na scenie wystąpiły liczne zespoły folklorystyczne, które zaprezentowały tradycyjną muzykę i tańce, zachwycając publiczność. Spotkanie zgromadziło wielu mieszkańców oraz sympatyków lokalnej kultury i stworzyło wyjątkową atmosferę wspólnego świętowania i integracji.
Tak bawi się nasz Dolny Śląsk. Nieważne kto kim jest i skąd, żyjemy na tej ziemi wszyscy wraz. Niech ta zabawa wszystkich łączy nas.
Dzisiaj jest tradycyjnie biesiada uciechowska, która odbędzie się po raz 10, a zespół świętuje 15-lecie. Powstaliśmy w 2010 roku. Ja założyłam jako Anna Limgo z koleżanką Ewą Janusz i do tej pory pracujemy, rozwijamy się, jeździmy, koncertujemy. Do naszych największych osiągnięć należy zdobycie pierwszego, drugiego i trzeciego miejsca w różnych latach w Międzyzdrojach na senioralnych spotkaniach artystycznych. Do naszego repertuaru możemy zaliczyć piosenki ludowe, biesiadne, kościelne, patriotyczne, no i kolendy. Zespół liczy 11 osób. Mamy w swoim zespole akordeon, gitarę, saksofon, klarnet i perkusję. Jest to nasza odskocznia od rzeczywistości. Lubimy się spotykać w naszym gronie. Muzyka daje nam bardzo dużo radości. Jesteśmy naprawdę w niej zakochani.
Masz swoje miejsce w mym sercu, kochany mój Dolny Śląsk, to miłość moja, to miłość nasza. Tu jest rodzinny mój dom, tutaj przyjaciół ja mam, to miłość moja, to miłość nasza. Muzyka się pięknie, muzyka się pięknie, zabawa dookoła. Wiedziała, że mama, wiedziała, że mama, kogo ja lubiła. Ja jej powiedziała, by się nie starała. By mi na Janicka, by mi na Janicka nie nagadowała. Powiedz, że mi moja miła, czy będziesz moja?
Ja ci nie powiem, bo sama nie wiem.
Jestem sobie młode dziewczę, wydać się boję. Jestem sobie młode dziewczę, wydać się boję.
Dzisiaj w Uciechowie wyjątkowe święto, Biesiada Uciechowska, ale najważniejsza dzisiaj sprawa to oczywiście jubileusz naszego zespołu Uciechowianki. 15-lecie, ale dziesięciolecie również tej biesiady, czyli tego ich święta, które dzisiaj tutaj w sposób jubileuszowy, wyjątkowy dla nas zorganizowali. Warto podkreślić, że Uciechowianki są jednym z 6 zespołów folklorystycznych działających na terenie gminy Dzierżoniów. Część z nich dzisiaj wystąpi tutaj, będziemy mogli ich zobaczyć, posłuchać, ale też Uciechowianki zaprosiły swoich kolegów i koleżanek z innych zespołów, z innych gmin, z innych powiatów. Jest to ich święto. Wspaniale kultywują tą tradycję zespołów folklorystycznych, wspaniale odnajdują się w nowym repertuarze, w nowych melodiach, tworzą coś wyjątkowego, pozostawiają nie tylko dla nas, ale też dla kolejnych pokoleń nowe możliwości rozwoju talentów artystycznych, talentów takich, można powiedzieć, edukacyjnych, nawiązujących do ludowych treści, do ludowego przesłania. Jest to zespół w większości złożony z pań, tutaj z mieszkanek Uciechowa, ale też są panowie, którzy grają na instrumentach, ale też wiem, że już wokół nich tworzą się grupy małych dzieci do tego, żeby przekazać następnym pokoleniom tą wyjątkową rzecz. Dzisiaj święto zespołów folklorystycznych, naszych tych tutaj okolicznych, którzy chcą tutaj uczestniczyć, ale też dla tych pań, dla tych panów takie podziękowania z mojej strony, ukłon w to, że już ponad 15 lat na scenach nie tylko gminy Dzierżoniów, powiatu dzierżoniowskiego, ale nawet województwa dolnośląskiego z licznymi tytułami, nagrodami na różnych przeglądach, festiwalach, też nawet ogólnokrajowych, są z nami i chcą się dalej rozwijać i z tego mamy dużą satysfakcję. Życząc im, chciałbym przede wszystkim, żeby dalej nie gasł w nich ten artystyczny entuzjazm, ta pasja do śpiewania, do folkloru lokalnego, do rozwijania naszej kultury, do promowania gminy Dzierżoniów i myślę, że dzisiaj wielu takich będzie możliwości, żeby w sposób szczególny im podziękować za to, że też są z nami. Ja się cieszę, że gmina Dzierżoniów tutaj w większości dofinansowała te przedsięwzięcie. Panie się tutaj do nas zgłosiły z taką prośbą pomocy, czy tej finansowej, organizacyjnej. Sołectwo Uciechów również tutaj stanęło na wysokości zadania. Biblioteka Publiczna Gminy Dzierżoniów, która pod tą egidą właśnie ma te 6 zespołów i w tym Uciechowianki, do tego, żeby mogli dzisiaj się zaprezentować jak najlepszej strony i z tego pozostaje się cieszyć. I jeszcze jak raz powtarzam, życzyć wszystkiego co najlepsze, przede wszystkim tego wigoru, talentu twórczego i do nowego repertuaru, który będziemy mogli później na różnych spotkaniach wysłuchać i zobaczyć.
Płynie rzeka od strumyka, płynie, płynie sobie w dal. Młodość nasza też umyka, ginie pośród życia fal.